Pan Wojtek znowu musi nas ratować.
Lecimy. Cardiff. No to oficjalnie zaczynamy misję Cardiff. Dzisiaj jedziemy na trening kadry, jutro mecz i zwiedzamy to miasto, sprawdzimy, jak to wszystko tutaj wygląda. Słuchajcie, to jest jeden z zamków w Cardiff, natomiast sama Walia jest nazywana zamkową stolicą świata, bo tutaj mamy w przeliczeniu na kilometr kwadratowy naprawdę największą liczbę zamków. Jest ich w całym kraju około sześciuset i tych zachowanych, tych, które są do tej pory, około czterystu, jak dobrze wyczytaliśmy w internecie. Zobaczcie, jak to wygląda. I jesteśmy na Cardiff City Stadium, a więc to jest ten taki prawdziwy dom reprezentacji Walii, ten większy stadion Millennium, który może pomieścić powyżej siedemdziesięciu tysięcy widzów. Na nim tak naprawdę reprezentacja grała od dwa tysiące dziewiątego roku tylko dwa razy, a tutaj ten mniejszy, trzydziestotrzytysięczny stadion jest prawdziwym domem reprezentacji. My już po łączeniu do kanału sportowego. Panie Krystianie, jak rozkłada się sprzęt?
Ciężko jak zwykle i bardzo mało czasu na to jest. Ale dajemy radę.
Ciężka robota? Ciężka jest ta torba?
No, dlatego jesteś ty, żeby je nosić.
<laughs> No i moi drodzy, ja jestem e, prawdziwym cyganem, tragarzem, a to jest nasz najlepszy operator. Słuchajcie, tak wygląda e, stadion. Tam widzimy, Janek Bednarek udziela wywiadu e, telewizji walijskiej. Po prawej stronie już rozstawione T V P. W tym momencie e, Maja Strzelczyk rozmawia z Michałem Probierzem. Następnie Michał Probierz i Janek Bednarek udadzą się na konferencję prasową. E, tutaj, moi drodzy, mamy na przykład e, miejsca dla mediów. Te miejsca dla mediów są także wyżej i tam wyżej będzie komentował to spotkanie Dariusz Szpakowski z Marcinem Żewłakowem. Tu po prawej stronie, jak Krystian pokażesz, mamy trybunę V I P i w ten sposób to wygląda na stadionie. Tutaj mamy ławki rezerwowych, tak to, tak to wygląda. Sztab szkoleniowy przygotowuje cały czas piłki, przygotowuje drużynę do tego treningu, a tutaj mamy Tunel, z którego będą jutro wychodzili zawodnicy. Tam też są szatnie, taki typowy brytyjski klimat i w ten sposób wyglądają kulisy, moi drodzy, tego stadionu.
Powiem, że od dzisiaj, od rana tak pozytywnie zacząłem myśleć na ten temat. Nie wiem, być może miał wpływ na to mój sen, który dzisiaj mi się przyśnił.
Co było?
dwa zero, że wygramy. <laughs> Więc jakoś tak dzisiaj, być może dlatego, że jest bliżej tego meczu. Ja zawsze też tak miałem, że jak jeździliśmy na te mecze wyjazdowe, ja bardzo lubiłem jeździć na mecze wyjazdowe i ta jakaś atmosfera, która towarzyszy takiemu spotkaniu, zawsze tak mi się udzielała i ja zawsze optymistycznie patrzyłem. I być może dzisiaj, będąc już tutaj, e, pamiętając nie tak dawno mecz, jak tu graliśmy, prawda, półtora roku temu, kiedy wygraliśmy i tak naprawdę dzięki temu zwycięstwu my dzisiaj znowu tu możemy grać, bo gdybyśmy wtedy nie wygrali, to może byśmy do tych baraży w ogóle się nie dostali. E, więc jakoś tak dzisiaj ta szala się przechyla na tą pozytywną stronę. Oczywiście mecz szalenie trudny i, e, i będzie ciężkie, ciężkie spotkanie, ale na pewno stać nas na to, żebyśmy tutaj wygrali, jeżeli zagramy naprawdę bardzo dobrze i, i będziemy realizować te założenia te taktyczne, każdy zawodnik pokaże swoje najle- najlepsze umiejętności, nie będzie jakichś głupich błędów, no to myślę, że stać nas na, na, na pokonanie Walii.
Myślę, że, że takie, takie mecze na takim stadionie przy, ty, przy takiej ilości publiczności są zawsze fajne. Gdzieś z tą Walią, ja, ja w ogóle sam zawsze lubiłem grać z Anglikami, bo oni, tym bardziej takimi właśnie tutaj, gdzie jest taki prostszy futbol, e, także z nimi zazwyczaj się dobrze gra, no a wiadomo, no, trzeba uważać, bo oni są najgroźniejsi właśnie w tych kontratakach e, po przyjęciu piłki, to jest, to jest taki klucz do tego, żeby nie dać się skontrować i nie tracić piłek.
One question, simple question, Poland or Wales?
Oh, Wales, Wales.
Między nagraniami sobie spacerujemy z Krystianem i panem Mateuszem.
Yeah, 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 what's up?
Jak panu się podoba urok tego miasta albo brak uroku tego miasta?
Nie no, malutkie miasteczko, no w zasadzie jestem tutaj chyba szósty raz, właśnie sobie zdałem dzisiaj sprawę, bo sądziłem, że tylko to były trzy mecze reprezentacji, ale przypomniałem sobie, że jeszcze przecież byłem tutaj na losowaniu i na finale Champions League. Na finale Champions League, gdzie nie można było dostać hotelu i wtedy pamiętam, że na...
Jaki bilans?
Bilans?
Zysków, strat, zwycięstw, porażek?
pięć zero. pięć zero do przodu. <laughs>
<laughs>
Coś, co jest w polskiej mentalności, w polskich charakterach, że kiedy stoimy już pod ścianą, kiedy nie ma wyjścia, no to ruszamy, to pokazujemy tę, tę polską, powiedziałbym, wielkość, tę polskie, to polskie poświęcenie, to polskie, tą polską otwartość w tym wszystkim, ale taką dojrzałą otwartość. Nie boimy się. Ja myślę, że oni dzisiaj nie pękną, że oni dzisiaj spróbują, bo tak jak w życiu, są takie momenty, takie chwile, takie wieczory, do których się wraca, wraca z przyjemnością, wraca z nostalgią, żeby gdzieś to w nas zostało i żebyśmy, żeby było takim natchnieniem do tego, co nas czeka w Niemczech. Bądźmy tam.
Proszę Państwa, mamy minutę do Bolta.
Panie Mateuszu, karne?
Już jestem zmęczony tymi emocjami. E, wolałbym nie, wolałbym sto dwudziestej, żeby coś padło, no ale jak karne to, to pan Wojtek znowu musi nas ratować.
Obawiałem się tego meczu i myślę, że słusznie, bo wszyscy się chyba obawialiśmy. Zacząłem transmisję od tego, że w życiu bywają dni, bywają wieczory i bywają chwile, które wspomina się po latach z rozrzewnieniem. Myślę, że dzisiaj ta końcówka jest takim momentem, taką chwilą, którą będziemy wspominali przynajmniej do finałów Mistrzostw Europy.
Kurczę, ja dzisiaj nie komentowałem meczu.
Zdarty głos masz.
Jestem zdarty, po prostu taki miałem poziom emocji, adrenaliny, że normalnie tak mnie boli głowa, jakbym nie wiem co robił. <laughs> Jakbym, nie wiem, rozpędził się i uderzył w ścianę, bo na, naprawdę to, to się ogląda z jakimiś takimi emocjami i, i człowiekowi ucieka czasami jakość gry i, i nie koncentruje się na poszczególnych detalach, tylko, tylko siedzi cały, cały w emocjach, także rozumiem w takich momentach kibiców, jaka to jest adrenalina, jaki to jest skok emocji, ile w tym wszystkim jest jednak uczuć, ile jest patriotyzmu, bo myślę, że tak rzadko teraz mamy jakąś okazję, żeby manifestować, nie wiem, miłość do Polski, do, do swojego kraju, czuć się zjednoczeni, że, że co by o tym futbolu nie mówić, czasami nas wkurza, czasami jesteśmy źli, ale, ale po prostu no to jest też dzisiaj jedna pewnie już z nielicznych dziedzin, gdzie, gdzie potrafimy się zjednoczyć.